Uh, worse. It's down better than three quarters of one percent.
Journée de débrouiller se sont enchaînées au portail de la préfecture de Tulle en Corrèze, le fief de Jacques.
Was mit den Kindern zu tun hat.
Niektórzy pojadą do Henley na regaty diamentowe wiosła Henley w klasę. Czego można powiedzieć o organizatorze niemieckiej telewizji, który ich w ogóle nie zauważył podczas wyścigu finałowego. No a potem już tylko Lucerna i szykowanie formy do Mistrzostwa Świata na niezbyt szybkim torze w Mediolanie. Monachium stara się o Mistrzostwo Świata w dwa tysiące siódmym roku. No ciekawe, czy tak będzie, bo przecież padało również przetestować tor w Chinach. Tu no, niby idealnie, ale łopatki podchodzimy do wody idealnie, tak jak już desą niemiecki. Ile? To wszystko, zapraszam na następne relacje z wioślarstwa. Żegna się Konrad Gościński.
Wyschło czy tak już na, na, na szybko?
No wyschło, Boże, no co mokre.
Meczu z Brazylią zaprezentowali się Ravelli, Roland Nilsson, Larsson, Ljung, Schwarz, Limpar, także Ingesson, Thern, Magnusson i Brolin. To bramka na jeden do jednego zdobyta właśnie przez Tomasa Brolina. Sytuacja, po której Brolin zdołał pokonać Claudio Taffarela.
<laughs> Piszczy mu. Teraz się już bawi, bo mu
Brazylia z Mauro Galvao, Ricardo, Jorginho, Alemao, Dungą, Valdo, Branco, Millerem i Careką. Oto akcja Careki, Miller z najbliższej odległości na dwa do jednego.
Dusi zębami tak jak smoka i mu piszczy.
To była dokładnie siedemdziesiąta dziewiąta minuta spotkania.
Co grasz?
Mecz rozegrany na Stadio delle Alpi w Turynie w obecności sześćdziesięciu trzech tysięcy ludzi. No i a także Kostaryka i Szkocja. W drugim meczu przegrali Szwedzi ze Szkocją jeden do dwóch. Bramki dla Szkotów McCall i Johnston, dla